Dobra. Spekulacje. Ja o wielu walkach wiem. O wielu walkach wiem, które się odbędą na Fame mma 9. Ale zobaczymy, jak ludzie analizują te walki. Przejrzymy sobie i będę mówił, że może któreś trafił, w któreś nie. W boksie. Chciałbyś wypłatę, tak jak każdy. No, teraz wszyscy proszą Don Kasjo Króla o dużą wypłatę. Ale nie ma tak łatwo, nie ma tak łatwo. Walki Fame mma 9 potwierdzone. No
Cześć siemano, z tej strony Matthews. Witam wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszym odcinku na moim kanale.
czy coś trafił.
Ten odcinek jest troszkę związany z Fame MMA, więc dowiecie się w dzisiejszym odcinku, kiedy jest Fame MMA i jakie gwiazdy na nim wystąpią.
Zobaczmy, co on tu analizuje.
Także zapraszam do oglądania. Zostawcie łapę w górę, komentarz i suba. Lecimy. Jeśli zaczerpniemy informacji ze źródła, które w tym momencie nam się ukazuje, możemy zauważyć, że Fame mma 9 przychodzi wielkimi krokami, będzie już w marcu, więc po powiedzmy półrocznej przerwie, coś takiego, półroczna przerwa, możemy zauważyć nasze gwiazdy kolejny raz w oktagonie Fame MMA 9, moi drodzy. Mamy potwierdzone walki oraz te, które są nieoficjalne.
No dobra.
Zaczynając od nieoficjalnych pojedynków, możemy zauważyć Macieja Rataja, który już nie pierwszy raz występuje na gali Fame MMA. Możemy zauważyć również debiutanta, Damian Dzik-Graf. Jest to osoba z Warsaw Shore. Możemy zauważyć również Krystiana Krychy-Wilczaka, czyli tak zwanego Krychę UFC, który, jak wiadomo, dużo gada, mało robi. Nie wystąpił na kilku ostatnich galach. Walczy wraz z kolegą Don Kasjo, Aleksandrem Saszą Muzejko. Nie wiem, czy dobrze powiedziałem jego nazwisko. Muzejko, coś takiego. Miejmy nadzieję, że jest to poprawne.
Musrejko.
Będzie on walczył razem z Krychą. Miejmy nadzieję, że walka ta dojdzie do skutku i Krycha tym razem nie poniesie żadnych kontuzji. Słuchajcie, jedną z nieoficjalnych walk, która jest naprawdę według mnie ciekawa, jest Marcin Rafonix Krasucki wraz z hejterem, który pokonał Olejnika w parterze. W sumie gdyby nie ten parter, to Olejnik by wygrał, no tak. Walczy on z Rafonixem. Hejter Rafonix. Miejmy nadzieję, że to będzie walka na przetarcie dla Rafonixa i dość szybko uda mu się uporać z hejterem i jednak wygra w końcu pierwszą walkę na Fame MMA. Oczywiście nie bierzmy pod uwagę tego, że wygrał z Magicalem. Nie była to żadna jakaś specjalna walka. No ale dobra. Walka w kategorii koguciej. Jest to pierwsza walka kobiet, która jest jeszcze nieoficjalna, więc miejmy nadzieję, że dojdzie do niej. Jest to Marta Linki Master Linkiewicz, czyli większość osób na nią czeka. Jest to osoba, która tak naprawdę pokazała wielką przemianę, wszyscy jej kibicują. Miejmy nadzieję, żona Artura Szpilki, żona sportowca bądź partnerka, nie wiem, w jakiej są relacji. Może coś z tego wyjść, może być to dość ciekawa walka. Moi drodzy, przechodząc do kolejnego nieoficjalnego pojedynku, zresztą ostatniego, jest to Dawid Malczyński w walce o pas w kategorii półśredniej. Nie wiadomo, z kim walczy, ja podejrzewam i myślę, że będzie to nikt inny jak Adrian Polak-Polański, ze względu na to, że już kilka gal temu mieli walczyć o pas, do tego nie doszło, więc myślę, że tutaj bez żadnego tłumaczenia się ani mówienia, kto będzie, kto nie będzie, w 100% mogę powiedzieć, że będzie to Adrian Polak-Polański, ze względu na to, że ta walka po prostu musi się odbyć i miejmy nadzieję, że takowa się odbędzie.
No ale to jest nieoficjalna, więc nie wiadomo.
Będzie to na pewno bardzo ciekawa i rzesza fanów na pewno z jednej, jak i z drugiej strony przyjdzie specjalnie po to, żeby to oglądać.
Tak samo jak Sasza miał walczyć z Mefedroniarzem, ale Mefedroniarz do tej pory nie podpisał.
Przechodząc do oficjalnych walk, mamy walkę kobiet w kategorii koguciej, w której wystąpi Karolina Way of Blonde Brzuszyńska. Nie znam, dokładnie nie wiem, kto to jest. Patrzyłem na jej Instagrama wcześniej. Jak wiadomo, chyba Kacper Błoński wyzwał Sylwestra Wardęgę na pojedynek. To jest tylko i wyłącznie moja opinia, wy macie swoje inne. Myślę, że w tej walce największą szansę ma Kacper, jeżeli jest to Kacper. Myślę, że będzie to Kacper Błoński. Kacper by chyba go wyzwał na tamtym Fame MMA jakiś super dymów z ich strony. No chyba że nagle narodzi się jakiś konflikt, tak jak praktycznie na każdej z gal i na każdej z konferencji. A Marcin przez chyba 5 gal trzymał swój pas i nie walczył o niego. Dużo ludzi się buntowało co do tego, chcieli go wyzywać. No ale niestety, jak wiadomo, przez kilka gal leczył kontuzję. No i znowu wraca do swojej, miejmy nadzieję, życiowej formy. Kubańczyk też mówi, że teraz jest w życiowej formie, więc myślę, że to będzie jedna z najlepszych sportowych walk. A miejmy nadzieję, że będzie to jeden z co-main eventów. Chociaż jest kilka ciekawszych walk, które na pewno będą co-main eventami. Najprawdopodobniej będzie to Linky Master i Dawid Malczyński. Main event gali Fame MMA 9 jest to Patryk Kizo-Woziński, jeden z większych polskich raperów. Nie wiadomo, z kim walczy, nie mam pojęcia, nie dokonałem tak wielkiego researchu, żeby dowiedzieć się, z kim walczy. Nie wiem, kto trenuje, Kto nie, kto mógłby w ogóle być jego przeciwnikiem.
Ciekawe, z kim Kizo zawalczy w głównej walce.
Więc jeżeli mielibyście jakiekolwiek pomysły, piszcie w komentarzu tam na dole. A ostatni news, jeżeli chodzi o wszelkie inne newsy ze świata Fame MMA, wczoraj, jeszcze o godzinie 20, jak przeglądałem tą stronę, wyszło, że walczy Arkadiusz Tańcula, Arek Aroj Tańcula z Atkiem z Lombardu Życie pod Zastaw.
Ale już nie
Jego nie ma w Fame MMA, jest inny, bo bądź jest to samo, że obsrał się, ale myślę, że włodarze po prostu nie chcieli mówić i zostawili to, że po prostu nie będzie go więcej na tej gali, która będzie. Czy dojdzie do takiej walki? Nie mam pojęcia, ale oby Arek jak najszybciej znalazł przeciwnika, ponieważ myślę, że jest to jedna z wielu postaci na Fame MMA, która pokazuje naprawdę dobrą formę.
Maciej Rataj i Dzik na pewno, nie?
Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Zostawcie łapę w górę, zapamiętajcie o subskrypcji, najlepiej razem z dzwonkiem.
Nie, aż tak nam się nie spodobał. Karta walk Fame ma o 42 tysiące wyświetleń. Co zobaczę. Powiem wam, czy w jakąś walkę trafili. To tu wam powiem, że no w jedną walkę trafili, no ale to wszyscy wiedzą, że Malczyński z Butla z Kubańczykiem zawalczy. A tak to o żadnej innej mi nie wiadomo z tej listy, więc no raczej nikłe szanse, że taka karta walk będzie. Znaczy no na pewno takiej karty walk nie będzie. No zobaczmy, czy ktoś tu trafił. A tu Fame ma 10? Rekord pay per view. No po co kurwa El Tosta pokazuje? Przecież tej kurwy już nigdy tu nie będzie.
I ain't worried about your homeboy, he a punk too. I spit in your face, sucker punch, confront you. We ain't ever giving up.
Dobra, z tych tu Fame ma 10 walk, to w jedną trafił ktoś. O, tu jest jeszcze jakaś karta walk. No jakby podpisał, to tej walki nie będzie. No i ten. Ciekawe. Ta walka będzie.
No ciekawe jakie.